Dobry wieczór Państwu, witamy po ostatnim meczu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wynik meczu Raków Jagiellonia pięć do zera. Z nami jest trener drużyny gości, pan Ireneusz Mamrot. Panie trenerze, poproszę o komentarz, potem przejdziemy do pytań.
Dobry wieczór. Pan w zasadzie wszystko powiedział, mówiąc wynik meczu. Natomiast gdzieś tak próbuję to na chłodno analizować, chociaż ciężko tutaj teraz o chłodną analizę, to na pewno ta pierwsza połowa nie zapowiadała takiego wyniku. Uważam, że, że naprawdę byliśmy dobrze zorganizowani i oczywiście Raków miał też sytuację, ale my też mieliśmy swoje i naprawdę graliśmy dobrze. Paradoks polega na tym, że przy wyniku zero zero w drugiej połowie to my mieliśmy dobrą sytuację i nie wykorzystaliśmy. Problem drużyny się zrobił, kiedy, kiedy padła bramka na jeden zero i, i, i te odległości w formacjach porobiły się bardzo dużo i Raków bardzo dobrze te przestrzenie wykorzystywał. Mogę mieć największe pretensje do zawodników o to, że w momencie, kiedy widzieli, że, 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 że ten pressing przeciwnika jest bardzo skuteczny, czekali tylko na, nasze, na, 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 na taką naszą grę, kiedy widać było, że, że drużyna mentalnie siadła, trzeba było czasami prostym środkiem zagrać do przodu. I my, my tą piłkę próbowaliśmy na siłę, na siłę rozgrywać. Napędzaliśmy tym przeciwnika, który, który, który nas kontrował cały czas. Do tego jeszcze <laughs> dzisiaj paradoksalnie mieliśmy dużo wysokich zawodników na boisku, a straciliśmy dwie bramki w stałym fragmencie gry. Na pewno duże tutaj pretensje mam do siebie, ale też do drużyny za, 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 za ten mental, za tą sytuację przy wyniku jeden zero, bo, bo mecz można przegrać, natomiast nie w takim stylu, jak myśmy to zrobili w drugiej połowie, bo, bo tak naprawdę to, to, to nie lubię tego słowa i pod publiczkiem gadania, ale to jesteśmy naprawdę, słowo przepraszam, to jest za mało tutaj, jeśli chodzi dla, dla naszych kibiców i, i, i po to, po to, to, co dzisiaj zaprezentowaliśmy po, od, od wyniku jeden zero, no to naprawdę nie przystoi drużynie na, na tym poziomie. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Poprosimy o pytania. Proszę.
Dzień dobry, trenerze. Chciałbym zapytać o zmianę w dzisiejszym meczu, a konkretnie o tą zmianę, kiedy zdjął pan Fedora Czernycha. No bo wydaje mi się, że przy wyniku zero dwa nie ma w zasadzie sensu bronić pięcioma zawodnikami, a atakować tak naprawdę jednym napastnikiem. By pan to skomentował.
Jak pan zwrócił uwagę, Fiedzior, Fiedia ciągnął nogę i widać było, że, że, że po prostu nie jest w stu procentach zdrowy. Szukaliśmy zawodnika takiego, który, który wejdzie świeży. No nie ma co też ukrywać, że dzisiaj <clears throat> nie mieliśmy nie wiadomo jakich możliwości, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, bo, bo, bo wielu zawodników gdzieś tam są, ma, jest albo kontuzje, albo kartki i na pewno te zmiany nie dały dzisiaj nic. Natomiast to Fiedzia, Fiedzia już było widać po nim, że, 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 że jest i zmęczony i, i on ma od dłuższego czasu walczy z bólem nogi, gdzieś tam ona wraz z upływem minut to mu się, to mu się odzywa i na pewno jest teraz czas, żeby to, to, to wyleczył.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie widzę. Dziękuję trenerze. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
I witamy podczas drugiej części konferencji prasowej. Przypomnę wynik Raków Jagiellonia pięć do zera. Panie trenerze, poprosimy o opinię.
Dobry wieczór. Myślę, że świetny mecz zagraliśmy w drugiej połowie szczególnie. Nie przypominam sobie takiej części w naszym wykonaniu i, i to, to kapitalnie wyszło w tym ostatnim spotkaniu, takim podsumowujący ten, ten rok i ten, ten świetny rok dla Rakowa. Jakim on był, tak, tak świetny był ten mecz i to się razem spięło w klamrą. Jeszcze kolejny chyba wpis do historii, bo, bo chyba najwyższe zwycięstwo, przynajmniej za mojej kadencji. Nie wiem, jak to tam wcześniej było w Ekstraklasie, to, to, to jest kolejna, kolejne gdzieś zapisanie w annałach, to też jest ważne. Natomiast bardzo nam zależało, żeby przede wszystkim wygrać ten mecz i zmazać tą plamę, właściwie dwie plamy. Jedną z przeszłości, czyli z pierwszego sierpnia, gdzie przegraliśmy trzy zero w Białymstoku, w takich okolicznościach, wiadomo, przedpucharowych. To, to była, to była jedna rzecz, natomiast druga, no to ta druga połowa z Górnikiem, gdzie, gdzie oddaliśmy mecz i, i przegraliśmy pierwszy raz na własnym stadionie. To nam się rzadko zdarzało w ogóle w mojej, za mojej kadencji, a, a w Ekstraklasie jeszcze, jeszcze nigdy. Dlatego byliśmy zmotywowani, byliśmy zdeterminowani mimo swoich problemów. Zespół stanął na wysokości zadania, to mało powiedziane. No, zrobił, zrobił świetną pracę, świetny wynik i, i za to gratulacje. Świetny, świetny rok za nami. Puchar Polski, wicemistrzostwo, superpuchar, europejskie puchary, w których nie przynieśliśmy wstydu. Top trzy teraz jesteśmy dalej w, w lidze. No, nic tylko, tylko się cieszyć i z podniesioną głową iść na spokojny odpoczynek. Mało, mało tego odpoczynku będzie, ale to jest zasłużony odpoczynek i z tego miejsca gratuluję wszystkim osobom, które, które w ten sukces były zaangażowane. No przede wszystkim piłkarzom, szczególne podziękowania tutaj dla sztabu szkoleniowo-medyczno-organizacyjnego, bo to było duże wyzwanie ten rok. Większość meczów graliśmy na wyjeździe i, i duża praca, <clears throat> praca tych ludzi naprawdę tytanicza spowodowała to, że, że możemy, możemy być z tej drużyny dumni i, i nią się szczycić. No i to, to bardzo, bardzo ważne. No, gratulacje dla zarządu, oczywiście dla właściciela, który, który to wszystko finansuje, który klub rozwija, bo, bo on się rozwija. I oby, oby tak dalej. Wszystkim chciałem życzyć wesołych świąt, zdrowia, spokoju, odpoczynku. No i spełnienia marzeń, realizacji celów w nowym, w nowym, w nowym roku. Mam nadzieję, że tak udanym dla Rakowa, jak, jak ten, który właśnie, właśnie mija. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Tak uzupełniając jeszcze najwyższe zwycięstwo w historii Lechia Olimpia cztery zero i ostatnio Zagłębie Lubin. Dzisiaj najwyższe e, nowy rekord, tak, pięć zero.
To jest skarbnica wiedzy.
Jeszcze spojrzałem na pana, tak, spojrzałem na pana Iwo, żeby się upewnić, ale pierwowce kiwnięcie oznacza, oznacza rację.
Dobrze, Michał, że asystujesz mi, bo... A, to jest. To jest encyklopedia jest.
Czy są jakieś pytania, szanowni państwo? Nie widzę, no to pozostaje tylko podziękować wszystkim za współpracę również w tym roku. I widzimy się na wiosnę, pierwszy mecz z Wisłą Kraków na początku lutego. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dobranoc.